Witam Was, kochani. Przekaz od przodków i aniołów. Weekend drugi, trzeci, czwarty styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty. Relacje rodzinne, koleżeńskie, przyjacielskie oraz znajomości. Relacje w pracy i praca. Związki małżeńskie i partnerskie. Singla, czusie, słodkie nasze bąbelaczusie. No i ta ostatnia karta to jest odpowiedź lub podpowiedź na pytanie, które sobie zadacie. Okej, uwolnij to, co stare i odpocznij. No właśnie, stare schematy już powinny odejść. Odpocznij. Nie bądź na zawołanie tych osób. Daj sobie spokój. Nowy początek. Już inaczej patrz na te relacje. Ja zdaję sobie sprawę, dzióbki, że jeżeli to jest mama czy tata, tak, teściowa czy teść, to tak nie idzie odciąć, ale niekoniecznie musicie być na ich zawołanie. Wy macie się uwolnić od tego. Wy macie postawić na odpoczynek w ten weekend. Nie bądź na zawołanie, postaw na odpoczynek. Ci, którzy będą w pracy, obierz nowy kierunek. No, powiedziałam ci, co będą w pracy, a ci, co nie będą w pracy, też. Jeżeli będziecie myśleć o pracy, macie obrać nowy kierunek. Jeżeli macie dobrą pracę, dobre relacje, może czas na, na to, żeby się postarać o awans, jakieś szkolenie, tak? Jeżeli natomiast macie te relacje niefajne i praca was nie satysfakcjonuje, spiąć cztery litery i obrać nowy kierunek. Czas zacząć działać. Ci z was, którzy szukają pracy, dzióbki, ja jak mantrę powtarzam, z każdej sytuacji jest jakieś wyjście. Być może sami tego wyjścia nie widzicie, ale warto by było poprosić o pomoc dobrych doradców, których macie wokół siebie. Być może pomysł, nad którym od dawna myślicie, czyli na przykład, podaję przykład, e, pracowanie swoją pasją, być może to jest dobry pomysł, tak? I na pewno to jest dobry pomysł, nie być może, tylko wy musicie poprosić o pomoc te osoby, które będą was w tym wspierać. To jest już czas, to jest pierwszy weekend stycznia. Nie ma na co czekać, kochani. Szanuj swoją wewnętrzną wiedzę. Jeżeli wy macie związki małżeńskie i partnerskie dobre, to szanujcie swoją wewnętrzną wiedzę, szanujcie wiedzę swojego partnera, partnerki, męża, żony i dzielcie się tą wiedzą, bo wy macie najlepsze wsparcie w tych właśnie osobach. Natomiast jeżeli wy macie te związki niefajne, że tak to nazwę, to to, co już wiecie, że ten partner, partnerka, mąż czy żona, że czy zdradzają, czy gdzieś Pieniążki uciekają i te osoby będą próbowały się wypierać. Wy nie macie z nimi dyskutować, wy macie szanować swoją wiedzę, bo wy już wiecie. No a oczywista sprawa, że te osoby się nie przyznają, tak? Więc szanujcie tą swoją wewnętrzną wiedzę. Singla czusie, bombla czusie. Rozwijaj się, singlaczku, w obecnej sytuacji. Jeżeli osoba, którą poznałeś czy poznałaś, i tu ci serduszko zabiło, że być może to jest fajne i być może coś z tego będzie, a ta osoba cię na każdym kroku zawodzi, to wy macie zacząć się rozwijać w tej sytuacji w swoim kierunku. Nie patrzeć na nic i na nikogo, rozwijać się w swoim kierunku. Dobrze, zadajcie sobie, przesunę was troszkę, pytanie. Odpowiedź jest: zamierzaj i twórz. Idź w swoim kierunku. Nie czekaj na tą osobę. Bo jeżeli zadałeś czy zadałaś pytanie o jakąś relację, ty masz zamierzać i tworzyć, a wszystko inne się ułoży. Kłamstwa, oszustwa tej osoby wyjdą na jaw. Nie spalaj energii na to, żeby śledzić, dociekać. Masz zająć się sobą, masz zamierzać i tworzyć swoją przyszłość. A ja Wam życzę oczywiście cudownego weekendu. Dziękuję.